Nie uciekła, nie przypierdoli. Koniec, nie ucieknie, pa, je! Pa! Jest, kurwa, pierwsza, to. Widziałeś, mówi, nic nie będzie. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Uważaj! Patrz, jest, kurwa, patrz, patrz. O, patrz, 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 co ten wyprawia. Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Ale mówiłem uciekać, bo będzie zaraz.
Ale urwał, a tylko trochę było. Trzeba było tam niżej lecieć szybko i to nagrać, jak przypieprzy.
Tak, bo tu trzeba na dole stać. Trzeba będę biegał, się wypieprzę i co?
Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia, koniec. Odejdź! Odejdź! Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następnemu! O Jezu! A Jezus Maria! Ale to było dobre!
Ale mówiłem uciekać.
Teraz to ja bym proponował zadzwonić na policję. Wiedziałem, że tak będzie. Musiało coś być. No przecież tu będę stał, to tu cały czas coś będzie, no.
Taka zła.
Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Koniec. Patrz, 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 koniec. Teraz będzie akcja. Je! Patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. A! A jej, ale go otłukują dzisiaj. Co się dzieje? Ale źle stanął i go tłuką. Otłukli całego. Mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię pobijali dzisiaj.
Teraz koniec jazdy.
Ostatniego pan wpisuje.
Teraz to ja bym proponował zadzwonić na policję.